Hej, wiele osób na Asku się mnie pytało, jakich kosmetyków używam, jak dbam o cerę oraz o tym nagrała filmik, jak robię swój codzienny makijaż. Więc postanowiłam raz kozie śmierć i pokażę Wam, jakich kosmetyków dokładnie używam. Pierwszym jest podkład Rimmel Wake Me Up, kolor 303 True Nude. Jest on podchodzący pod beż i niestety już mi się kończy, dlatego będę go układać rękoma. Wiem, że wiele osób używa do tego pędzelka lub gąbki, ale jest mi po prostu wygodniej. To ma lusterko, by the way. Nie jest on niestety mocno kryjący, więc jeżeli macie mocne wypryski typu strupy lub jakieś bardziej trądzikową cerę, nie będzie on dla Was za idealny. Sorry, ale robię go na szybko, bo się spieszę do szkoły. Nakładam go pod powieki i nad powieki, bo jest on dosyć nawilżający, jest on delikatny, ma konsystencję kremową, co ja bardzo lubię w podkładach. Nienawidzę podkładów, które są ciężkie, typu trudno się je po prostu rozprowadza. Lubię, jeżeli podkład dopasowuje się do cery. Zazwyczaj wystarcza mi jedna warstwa, więc jest ok. Mam nadzieję, że dobrze widać. Ok, następną rzeczą jest puder w kamieniu z Max Factora, transparentny 05. Niestety literki mi się zmyły, bo już mam go dosyć długo i jest go bardzo mało. Co on robi? Matuje skórę, no i przede wszystkim nie wysusza.
Ok, zrobione. Teraz będzie ta cięższa kwestia. Eyeliner z L'Oreal Paris, kolor Pure Black 01. Taki. Trochę przeżył upadek, jak mam na wycieczce, ale okej. I pędzelek do niego dołączony był w zestawie. Taki zwykły, szpiczasty. Z góry przepraszam, jeżeli mi nie wyjdą równe kreski. Ale jest to mój pierwszy filmik. Co robię? Nakładam eyeliner od połowy powieki i ciągnę go do samego końca. Nie robię to, robię to w przerywanych ruchach, żeby po prostu wyglądało równiej i ładniej. Robię sobie delikatną jaskółkę i poprawiam. Tak oto wygląda. I drugie oko. Tylko mi nie wyjdzie. <laughs> Śmieję się do koleżanki, bo jest ze mną. Wiem, że nie powinnam rozciągać powieki, ale jest mi po prostu trudno. Ręce mi się trzęsą. Z nerwów. Tak to wygląda. Czyli tak przyglądać?
Bo ja nie lubię się.
Jaskółki.
Myślę, że
<laughs> Się nauczymy. No. Ostatnio ciocia była u mnie w weekend i miałam ją pomalować, ale niestety nie wyszło mi na niej.
Jaskółki.
No.
Ja nie umiem nikomu namalować.
Ja też. Okej, so niestety nierówne. Ta jest wyżej, ta jest niżej, ale jakoś to wygląda. <clears throat> Następna rzecz, rzęsy. Wiem, że ludzie malują sobie brwi, ale ja tego nie robię. Po prostu uważam, że nie potrzebuję, moje brwi są i tak już ciemne, są gęste, więc tego nie robię, nie marnuję ich. Mascara to False Lash Effect Fusion Volume and Length z Max Factora. Jest to jedna z moich ulubionych maskar w tym momencie. Używam jej od dłuższego czasu. Ma grubą szczoteczkę z małymi włoskami. Właśnie <laughs> tak to wygląda. I po prostu co? Wydłuża rzęsy, maksymalnie je wydłuża. Ja mam naturalnie długie rzęsy, więc po prostu koleżanki mi czasem się pytają, czy nie mam doczepianych. I pogrubia. W łazience jest ręczniczek. Spoko. Zazwyczaj nakładam od 2 do 3 warstw. Najpierw jedno oko, teraz drugie. Druga warstwa. O, się maznęłam. Przywitaj się ładnie.
Zrobiony. O. Tak to wygląda. I ostatnią rzeczą <laughs> jest róż do policzków z Maybelline New York. Jest to Flash Plum 79. Tutaj to jest totalna katastrofa. Mam go niestety tyle. Połamał mi się. Nie miałam czasu kupić nowego, ale go bardzo lubię. Dostałam go od mamy. I używałam go. Używam już ile? 3 lata? No, 3 lata. Jest bardzo fajny. A do tego będzie, żeby nie pobrudzić, bo też mi się pokruszył, Color Encounter Rose Glow z Avonu. Jest to rozświetlacz połączony z różem. Też niestety mi się połamał. Wszystkim się kosmetyki łamią. Nakładam na kości policzkowe. No i to w sumie wszystko. Czasem też maluję sobie usta na czerwono, ale to już rzadkość. Także więc tak wygląda mój codzienny makijaż. Szybki, prosty w sumie. I no, to na tyle. Więc jeżeli Wam się podobało, chcielibyście, żebym dalej nagrywała, nie wiem, piszcie mi recenzje, oceniajcie, mówcie, jakich Wy podkładów używacie, to zapraszam i do zobaczenia. Cześć!